Cześć, jesteśmy w Salt Lake City w Utah i szukaliśmy teraz czegoś do zjedzenia. Natrafiliśmy na nazwę najlepsze burgery w Utah. Nazywa się to, tu tylko widzimy Crown, ale to jest Crown Burgers. Ponoć są dobre, bo we wszystkich restauracjach, których tutaj widzieliśmy, oni są sieciówką, mają oceny powyżej 4,3 na 5, to jest bardzo wysoko. Idziemy sprawdzić, czy rzeczywiście będzie tak dobre. Jak już patrzyliśmy menu, jest dosyć tanio, a na zdjęciach burgery wyglądają całkiem smacznie. O, wow. Ta kolejka chyba mówi sama za siebie. Już prawie doszliśmy do kasy, tak wyglądają wydawane potrawy. Menu i tak chyba nie będzie widoczne. Zaskakująco szybko uwinęli się z zamówieniami. Jesteśmy w szoku, bo ludzi jest bardzo dużo. Moim pierwszym burgerem jest zwykły cheeseburger. Jest zrobiony na prawie medium. Burgery nie są małe, mięso też nie jest super cienkie. Natomiast minusem tego jest za duża ilość sałaty. A jak czytałem w komentarzach, to mówicie, że w Polsce dają za mało sałaty. Tutaj jest za dużo. I to jest najzwyklejszy burger, jaki można zamówić tutaj w Crown Burgers.
Zamówiłam prawie identycznego burgera co Wiktor, tylko jest ta różnica, że ja mam bekon. Zauważyłam, że ja mam chyba trochę mniej sałaty. Próbujemy. Nie chcę się wierzyć, że za tak niską cenę podają duże burgery z takim smakiem. Jedyny minus dla mnie to, że ten bekon jest trochę za suchy. Tak jakby cały tłuszcz wytopili, jakby go trzymali, mi się wydaje, w piecu, żeby nie wystygł. Ale generalnie jest smacznie.
Zamówiliśmy jeszcze combo i nagrywamy to drugi raz, bo niestety kamera ucięła, jak jadłem frytki. To jeszcze raz. Frytki są zdecydowanie z paczki. A teraz to jest ich popisowy burger. On się nazywa Crown Burger i on ma w sobie szynkę pastrami plus to, co standardowo w cheeseburgerze. Krótko mówiąc, burger jest całkiem spoko. Zobaczcie, jak dużo jest pastrami. Jedynym minusem tutaj, dobra, dwa są minusy, jest znowu za dużo sałaty i mięso jest trochę za bardzo wysmażone, co oznacza, że stopień wysmażenia mięsa to jest tutaj losowość, ale pastrami jest bardzo dużo. Kanapka jest bardzo smaczna. Spodziewaliśmy się tutaj smaków trochę z McDonald's, ale jest tutaj dużo, dużo lepiej.
Ja jeszcze zamówiłam grilled cheese. Kiedyś już to jadłam i bardzo mi smakowało. O, widać, że ser jest fajnie rozpuszczony.
To jest pyszne, jest idealna ilość sera, a grilled cheese smaży się na patelni i każdą z kromek smaruje się z jednej strony masłem, w środek wkłada się ser i z każdej strony smaży się przez kilka minut. Idealne.
Do tego wzięliśmy jeszcze dwa stripsy, bo chcieliśmy już sprawdzić mniej więcej całe menu. Kurczak jest nawet soczysty, ale panierka nie ma żadnego smaku. Jest to w amerykańskim stylu zrobione. Słaba panierka. To nie jest to, co jedliśmy ostatnio w Zane's Tavern. Wziąłem tą kanapkę od Ani i dla mnie ten bekon jest świetny, bo cały smak bekonu pozostał w nim. Jest bardzo intensywny. Moim zdaniem spoko jest ten cheeseburger z bekonem. Zauważyliśmy, że nikt, kto tutaj je, nie używa keczupu, tylko fry sauce, dlatego poszedłem nałożyć go, bo na początku nie zauważyłem. To wygląda trochę jak sos Tysiąca Wysp. Spróbujmy z frytkami. Tak, to jest chyba Tysiąca Wysp. Frytki z tym o wiele lepiej smakują. Spróbujmy jeszcze kurczaka. Idealnie pasuje. Mój burger miał trochę tego sosu, ale miał go zdecydowanie za mało. Teraz jak on się tutaj rozlewa, to jest pyszne.
Ja jeszcze zamówiłam shake'a, nie mogłam się oprzeć, bo w ciągu naszego wyjazdu jakoś rzadko można było natrafić na shake'a w którejś z restauracji. Zamówiłam Oreo. Oczywiście on już się prawie rozpuścił, zanim zdążyliśmy wszystko zjeść. Mam nadzieję, że smak nadal będzie dobry. Mocno wyczuwalny jest smak waniliowy, niestety jednak rozpuścił się. Jest smaczny, ale daleko mu do ideału.
Mocno się rozpuścił, jest mocno słodki. No taki standardowy shake moim zdaniem. Nie zjedliśmy tylko pomidorów ze skórką i ja też pozbyłem się trochę sałaty, bo było jej zdecydowanie za dużo. Na zdjęciach, zanim tutaj przyszliśmy, widzieliśmy, że te burgery się nieźle prezentują, ale ja sądziłem, że nawet jeśli tak będą wyglądać, to będą one jakieś takie malutkie, mniejsze niż McDonald's. Okazuje się, że burgery były całkiem spore, mięsa też nie były zbyt małe i wszystko całkiem okej smakowało. Jak za cenę, którą płacimy, to moim zdaniem jest to warty fastfood i jestem w stanie to podtrzymać, że z tańszych fast foodów jest to najlepsza burgerownia w Utah. Nie spodziewałbym się, że coś może im konkurować. Oceny mają wysokie i nie dziwię się dlaczego. Ania się bardzo opchała. Ja najadłbym się w pełni, gdybym zamówił jeszcze jednego cheeseburgera. Na pewno bym się najadł w pełni. Także one są dosyć syte. Chyba przez to, że tego mięsa jest jednak dużo. Za całość zapłaciliśmy razem z podatkiem 33 dolary.
Zastanawiam się też, czy oni mają tutaj jakieś deale, bo taki McDonald's, Burger King, oni mają często deale i te deale obniżają wartość pieniężną posiłku o nawet 75% czasami. Ci, którzy nas śledzą na Instagramie, zobaczyli, co jemy już 13 lipca, a jeśli chcecie do nich dołączyć, zapraszam na Instagram Kaszub w Kalifornii lub fanpage na Facebooku Kaszub w Kalifornii, gdzie relacje, czyli Insta Stories, pojawiają się prawie codziennie z tego, co robimy, gdzie jesteśmy, co zwiedzamy, co jemy i są tam też rzeczy, które później się nie pojawiają nawet w filmach. A jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo bardzo nas to motywuje do kręcenia kolejnych materiałów. I cześć!